Już na pierwszym lepszym serwerze i jak widzicie, los jest dla mnie szczęśliwy.
130.
Dostałem SCP-93989, jak widzę, że jest ze mną kolega.
Jak mam wyjść ze swojej
Idziemy oczywiście tutaj zabijać.
Też ma wyjść ze swojej gry.
No, gracz straczkolwiek został zbanowany za złamanie regulaminu. No szybko poszło, szybko poszło, gościu został zbanowany na początku rundy, więc no.
Nie wiem.
<laughs> Zone i widzę już ochroniarzy, na których właśnie zabiję. A, chodź tutaj! Haha, o kurde, ile on mnie bije, Jezusie Maryjo.
Dostaję bana.
No kurde, mi ucieknie, no nie wierzę po prostu, jakaś masakra po prostu istna. Chodź tutaj, chlebek. Nie uciekaj. No kurde, no i mi zamyka drzwi. Ja mogłem nie wracać do tej gry po prostu, bo tylko się niestety zbędnie denerwuję. Okej, no tak jak mówiłem, miałem już dużą przerwę na kanale.
Piesek, chodź tu, mam tu windę.
Miałem również dużą przerwę w samym SCPSL, no niestety obowiązki wzywały, więc no trzeba było je wykonać, no i tak jak widzicie, witam w dzisiejszym odcinku.
Każdy
Mam nadzieję, że będzie po prostu miło się wam oglądało.
No co?
ze swoich
Oj, nie no gościu, ile on ma HP? Już dwa razy go ugryzłem.
Jakby co, ja drugi piesek też.
No po prostu nie wierzę. W ogóle ten, z tego co widziałem, będzie nowy 939.
Boże. Silniko.
O, no i zajebiście, zabiłem go. Będzie nowy 939.
Jeden dead.
Już jest on dostępny bodajże dla Patreonów, którzy mają,
Dobra, ja też jednego zabiłem, ale...
Nie drugi raz.
zapłacili po prostu za betę. O, jest dwóch kolejnych ochroniarzy, których właśnie sobie spróbuję tutaj zabić. Wybrałem Nexa. Niestety 939 jest takim SCP-kiem, któremu jest nie trudno uciec, nie trudno go zabić, ale więc trzeba grać bardzo
Weź go nie zabijaj.
No ale się na mnie nie gapi.
ostrożnie i dyskretnie. Tyle z tego będzie, z dogonienia go. O, właśnie. Dobra, zajebiście, zabiliśmy go. Udało nam się go dogonić. Z tego co widziałem, chyba skończyła mu się stamina. No i po prostu go wykończyliśmy. Dostaliśmy, więc nie jest to jakoś dużo, a zawsze jakiś porządek. O, no i został ten. Mój kolega został... <laughs> Chyba wyszedł z gry, bo z tego co widzę, przyczyna zneutralizowania jest nieznana.
Hello there.
Więc zostałem tylko ja i 173. Więc nie jest to po prostu za dobrze. O, widzę ochroniarza. I widzę tutaj klasę D, siema.
O, fuck. Nie, dobra.
Ej, ja lubię Midermisie, wiesz.
No dobra, peace, no.
Ale, dobra. Midermisie są dobre, szczególnie truskawkowy. Okej, zabiliśmy gościa, który nazywał się Midermiś. W ogóle wy lubicie pić Midermisie, moi drodzy? Możecie napisać w komentarzu, czemu by tu nie. Jeśli dotrwaliście do tego momentu odcinka, napiszcie, jakiego lubicie Midermisia. Aha. Okej, 6 targetów zostało.
Kurde, nie wiem, jak się do elewatora dostać.
O, klasa D. No kurde, i go nie zabiłem, no nie wierzę. Ja jestem przy lewitatorach i gonię jedną klasę D, zaraz ją zabiję, mam nadzieję. Co pomocy, co pomocy, ej, ej, ej. O, ochrona, dzień dobry. Haha. O, naukowiec, dzień dobry.
A ty, co ty tu beatboxujesz? Halo, halo. Nie, no gościu jakieś dźwięki wydaje.
Jestem przy KC9.
No i Miller mi został zbanowany. Czemu Miller mi został zbanowany? Ej, proszę nie mówić takich rzeczy, dobrze?
Teraz powiem, to nie jest rasistowskie.
Proszę nie mówić takich rzeczy. Czy on pojechał tu na dół? Nie. On chyba poszedł... Nie wiem, gdzie on poszedł, no zgubiłem go z tropu.
Ej, powiedzcie pieski, czy mnie widzicie.
Ej, pieska drugiego nie ma, ja tylko zostałem. Czy on uciekł tą windą? Nie wiem, nie chcę się go gonić.
O Boże. A widzisz mnie?
Tak, widzę cię. O, mamy tą klasę D. A chodź tutaj, chodź tutaj.
Na twoim pierwszym.
Gdzie uciekasz? No i co teraz robisz? Co teraz robisz? A, nic nie zrobisz. O kurwa, granat, ja pierdolę.
Jestem na...
No, nie za dużo mnie obił. O kurwa, jeszcze drugi. Chyba więcej nie ma tych granatów. Tak mi się wydaje. Ile on by w tym ekwipunku trzymał tych granatów, co nie?
O Boże.
Cały ekwipunek w granatach. Dobra, jest 10 targetów. Idziemy sobie do checkpointa. Checkpoint jest zaraz tutaj. Bo tu jest.
Widzisz mnie.
I była to klasa D albo naukowiec, naukowiec.
Okej.
Kurde, naukowiec ucieka niedobrze. I raczej go nie złapiemy po prostu. Bo on już jest tutaj, a zaraz pewnie będą MTF-y, a my po prostu z 10 MTF-ami, no tak średnio mamy szansę. Tak mi się przynajmniej wydaje. No nie wiem, jakimś prostym w SCP SL nie jestem.
Na czym?
No jest naukowiec. Chcę wziąć naukowca przede wszystkim. Dobra, jeden zjedzony. Drugi zjedzony. Elegancko. Dobra, muszę sobie, wiecie, uważać, bo zaraz mi tarczę zbiją, mam 72 tylko. 46, okej. No niestety, naukowiec raczej nam ucieknie. Raczej nam ucieknie naukowiec i zabijemy jeszcze dowódcę. Daj po tego naukowca na Surface'a.
Dobra.
To on już, naukowiec już ucieka jakby to. Chodź tutaj, chodź tutaj.
Co to się stało z moimi kolegami?
Twoi koledzy nie żyją.
Jak go mam zabijać? Bo jak ja się tepam, tylko umie zabić.
No, no. No musisz się w niego tepnąć, żeby zabić.
A tu... O Boże, to nie jest...
Ej, zostań tutaj, zostań tu. Czekaj, idź tam po tego naukowca, bo tam jest naukowiec.
Jest tu.
No i ja tu zostanę, ja tu zostanę, ja tu zostanę. Jakby poszedł do wyjścia i zamienił się w MTF, to ja go zabiję. To idź do niego. Zrobimy to tak, żeby być smart. Zabij go, jeśli możesz. On go zabija?
Próbuję.
Chodź tutaj, myślę, że uciekniesz? Myślę, że uciekniesz?
Jak?
Kurwa, ile ty bijesz? Ile on bije w ogóle? Ej, pomocy, pomocy!
Kurde, on mi zeszedł ekranu. Idę.
Trochę mnie obili. Kurde, nie wiem po prostu. Ile on bije z tych broni.
Ginę.
No i za dobrze, mam ogólnie przesraną sytuację. Dobra, lecimy, jolo na was! Zaraz sobie umrę po prostu. O. Aaaa! Nie, no nie wierzę. Poleciałem na <laughs> jolo na nich. Nie był to dobry pomysł.
Idźcie po niego. Zabijcie go. Zabić go.
Dobra, jestem kapitanem jeszcze. A czemu ja nie mam broni żadnych? Co jest nie tak? <laughs> Hej, co jest nie tak? Gdzie moja broń? Where my broń? Czy ja wszystko...
Etiopii
Gdzie moja broń?
Nie mam granatu.
SCPSL działa, zdecydowanie.